Bo ja rozumiem, że dziś na agendzie stał, na waszej agendzie politycznej jest atak na pana Jerzego Owsiaka i to bardzo atak moim zdaniem ohydny, dlatego że, że no jednak na kilka dni przed kolejnym finałem Wielkiej Orkiestry, a, szczer-, a, a, a chyba nawet, nawet wy musicie powiedzieć, że cel tej zbiórki jest po prostu szczytny i wielu, od wielu lat bardzo, bardzo ludziom, bardzo ludziom potrzebny. Wiecie państwo, ja naprawdę wielokrotnie mówię, że w sprawie odbudowy powodzi nie powinno być, nie powinno być polityki. Powinno być ma, i każda organizacja, wie pani, ja, pani marszałek, proszę, proszę, naprawdę bardzo. Nawet, nawet jak, nawet jak patrzyłem, nawet jak patrzyłem na, jak jedna ze związanych z wami telewizji robi ustawki medialne przez swoją fundację i odbudowuje z waszym kandydatem na prezydenta, odbudowuje jedno mieszkanie i szerzy tam nieprawdę, to starałem się uciec od bieżącego komentowania tej polityki. A wy, wy widzę, że macie taką gigantyczną potrzebę na tych, na ludziach poszkodowanych robić, zbijać kapitał polityczny. Pani marszałek, ja mówię ogólnie o pani środowisku politycznym. Proszę nie brać wszystkiego do siebie, choć jest pani ważnym elementem tego środowiska, środowiska politycznego. Nie róbcie tego, nie róbcie tego, bo w tej sprawie raczej powinniśmy współpracować, współpracować razem. Wielokrotnie także z tej mównicy, gdy państwo jako posłowie opozycji, mimo że jestem, że różni nas wszystko w, w wymiarze politycznym, e, brałem się za rozwiązywanie problemów, które państwo, e, państwo zgłaszaliście jako, e, jako posłowie opozycji. Razem udało nam się te problemy rozwiązać. E, To jest ta właściwa droga, a nie atakowanie fundacji, która od wielu, wielu lat niesie pomoc ludziom tam, gdzie głównie wasz rząd zawodził.